Zysk osiągnięty przez spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością może zostać podzielony pomiędzy wspólników oraz wypłacony na rzecz tych wspólników w formie dywidendy. Dywidenda należna jest wspólnikom spółki w stosunku do liczby posiadanych udziałów. Czy taką zasadę wysokości należnej dywidendy można zmienić? A jeżeli można, to w jakim zakresie? Odpowiedź na te pytania znajdziesz po obejrzeniu tego materiału wideo. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga spółkazoo.info. Jeżeli szukasz odpowiedzi na pytania dotyczące spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, istnieje duża szansa, że znajdziesz je właśnie na moim blogu. Jak wspomniałem w jednym z poprzednich materiałów wideo, odstępstwo od zasady wypłacania dywidendy w stosunku do ilości udziałów posiadanych przez wspólników, ewentualnie w stosunku do wartości nominalnej udziałów w przypadku udziałów o nierównej wartości nominalnej, możliwe jest do zrealizowania na dwa sposoby. Po pierwsze, poprzez ustanowienie udziałów uprzywilejowanych co do dywidendy. Po drugie, poprzez przyznanie wspólnikowi uprawnień osobistych w zakresie wysokości tej dywidendy. W ramach tego materiału wideo zajmiemy się pierwszym ze wskazanych przed chwilą sposobów. Jakie podstawowe rzeczy powinieneś wiedzieć o udziałach w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością uprzywilejowanych co do wysokości dywidendy? Moim zdaniem są dwie kwestie, o których powinieneś koniecznie pamiętać. I to właśnie te kwestie przedstawię w ramach tego materiału wideo. Po pierwsze, stopień uprzywilejowania udziałów w zakresie dywidendy nie jest nieograniczony. Kwota dywidendy przypadającej na udział uprzywilejowany nie może przewyższać o więcej niż połowę kwoty przypadającej na udział nieuprzywilejowany. Mówiąc inaczej, na udział uprzywilejowany nie może przypadać więcej niż 150% kwoty przypadającej na udział zwykły, w rozumieniu udziału nieuprzywilejowanego. O tym, w jaki sposób konkretnie uregulować tą kwestię w umowie spółki z o.o., będę mówił w jednym z kolejnych materiałów wideo, ponieważ jest tu kilka kwestii, które zasługują na szczególną uwagę. Po drugie, uprzywilejowanie udziału w zakresie dywidendy związane jest z konkretnym udziałem, a nie z osobą wspólnika spółki z o.o. Skutkiem tego możliwe jest posiadanie przez jednego wspólnika tak udziałów uprzywilejowanych w zakresie dywidendy, jak i udziałów nieuprzywilejowanych. Na przykład w sytuacji pierwotnego uprzywilejowania jedynie części udziału danego wspólnika albo zakupu przez wspólnika w późniejszym terminie udziałów uprzywilejowanych albo nieuprzywilejowanych, które należały do innego wspólnika. Możliwy jest także obrót takimi udziałami, co wynika z poprzedniego zdania. Sprzedaż udziałów nie powoduje automatycznie wygaśnięcia uprzywilejowania w zakresie dywidendy, ponieważ to uprzywilejowanie związane jest z tym udziałem, a nie z osobą wspólnika.
Zaznaczę na koniec, że uprzywilejowanie udziału w zakresie dywidendy nie musi oznaczać uprzywilejowania co do wysokości dywidendy. Możliwe jest także uprzywilejowanie co do pierwszeństwa wypłaty dywidendy albo co do dywidendy niewypłaconej w latach poprzednich. Te inne sposoby uprzywilejowania udziałów co do dywidendy, inne niż co do wysokości dywidendy, omówię wkrótce w kolejnych materiałach wideo. Już teraz zapraszam Cię do ich obejrzenia. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Uprzywilejowanie udziału w spółce z o.o. w zakresie dywidendy jest jednym ze sposobów odejścia od generalnej zasady uczestnictwa w podziale zysku w spółce z o.o. w stosunku do liczby udziałów, ewentualnie w stosunku do wielkości posiadanych udziałów w przypadku udziałów o nierównej wartości nominalnej. Granice takiego uprzywilejowania są ściśle określone przepisami prawa. Na udział uprzywilejowany nie może przypadać więcej niż 150% dywidendy przypadającej na udział zwykły, udział nieuprzywilejowany. Co ważne, uprzywilejowanie w zakresie dywidendy nie ustaje wraz ze zbyciem udziału. Jest ono związane z samym udziałem, nie z osobą wspólnika. Dziękuję Ci za poświęcenie kilku ostatnich chwil na zapoznanie się z tym materiałem wideo. Nazywam się Wojciech Rudzki. Zapraszam do odwiedzenia mojego bloga pod adresem spółkazoo.info. Znajdziesz tam, mam nadzieję, mnóstwo przydatnych informacji na temat spółki z ograniczoną odpowiedzialnością.